Cześć motorowodniacy, zrobiła się pogoda jak drut, więc wszyscy chcemy pływać. To jest bardzo dobry moment, żeby zacząć rozglądać się za łodzią do czarteru albo do zakupu. Świetnie się składa, bo akurat właśnie jestem na LAKEMAN 540 Open. To jest łódź produkowana przez LAKEMAN Boats, naszego rodzimego producenta łodzi motorowych. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak ta łódź jest wykonana, jak jest wyposażona standardowo i jak można ją wyposażyć opcjonalnie. Potem się przepłyniemy, a na sam koniec pogadamy o tym, jak Wy możecie się nią przepłynąć, czyli opcję czarteru oraz opcję zakupu. Jesteście zainteresowani? To co? Śmigamy?
Łódź wykonana jest bardzo dokładnie i solidnie. Kadłub robiony bez pośpiechu i z pełnym rowingiem, dodatkowo wzmacniany w newralgicznych miejscach. W wyposażeniu standardowym znajdują się układ sterowniczy, dwa fotele kapitańskie, komplet relingów, trzy knagi, instalacja elektryczna, panel kontrolny, światła nawigacyjne i drabinka kąpielowa. W kabinie znajdziemy materace obite materiałem welurowym i wygodne poduszki. W ramach wyposażenia dodatkowego można zamówić m.in. bimini i stolik.
Jeśli będzie Wam gorąco od słońca, możecie oczywiście rozłożyć to bimini, które rozkłada się dosyć szybko. I co ciekawe, sprawdziliśmy, można z nim pływać nie tylko wolno, ale również trochę szybciej, w takim lekkim ślizgu. Przyznam, że jestem pozytywnie zaskoczony przestrzennością tej łódki, bo oczywiście z zewnątrz wygląda ona na dosyć kompaktową i niedużą, ale zobaczcie, tutaj spokojnie zmieszczą się dwie osoby na tej ławce, dwie osoby na tej ławce. Oczywiście tutaj są dwa główne fotele. No i mamy bardzo fajny stolik, przy którym możemy biesiadować. No i jego się oczywiście też łatwo bardzo ustawia, ale też łatwo się go demontuje, więc jeżeli chcemy szybko popływać, nie mamy żadnych wichajstrów, tylko po prostu działamy. Tak samo jest z tymi ławkami i materiałem, który możemy sobie tutaj Spokojnie wrzucić do kabinki i płyniemy, co? Zacznijmy od pozycji za sterem, która jest bardzo wygodna. Zobaczcie, macie tutaj kupę miejsca. Po pierwsze na nóżki, po drugie na siedzenie, na stanie. Naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo szeroko. No i fotelik też jest bardzo wygodny, regulowany w różnych płaszczyznach. Przed sobą mamy oczywiście podstawowe przyrządy, ale mamy też echosondę, która jest opcjonalna i naprawdę robi robotę zdecydowanie na każdym akwenie. Bardzo, bardzo pomaga w pływaniu.
Łódź bardzo łatwo wchodzi w ślizg, już od około 3,5 tysiąca obrotów i bardzo stabilnie się prowadzi. Silnik Yamaha o mocy 100 koni mechanicznych będzie i dynamiczny, i w miarę oszczędny. Przy spokojnym pływaniu można liczyć na zużycie paliwa w okolicach 15 litrów na godzinę.
Piękna sprawa, zwłaszcza jak mamy całe jezioro dla siebie. Co ciekawe, zobaczcie, jak jest dobrze wyważona. Można właściwie puścić ster i płynie prosto. Jeżeli podoba Wam się Lakeman 540, zapraszamy na Zalew Zegrzyński, gdzie będziecie mogli go wyczarterować na parę godzin, popływać, wyżyć się i kto wie, może zakochacie się na tyle, że będziecie chcieli go kupić. A jakie są opcje kupienia? Jest ich kilka.
Dla tych, którzy są zainteresowani zakupem, dostępnych jest kilka opcji. Oczywiście można płacić gotówką, ale jest też opcja wzięcia tej łodzi oraz silnika w leasing, co na pewno będzie atrakcyjną opcją dla firm. Co więcej, jeśli obawiacie się, czy wasze marzenie będzie opłacalne, Lakeman Boats oferuje również opcję czarteru waszej łodzi. Wtedy, przy dobrych wiatrach i małej fali, jest szansa, że łódź będzie na siebie zarabiać. I w ten sposób marzenia stają się osiągalne. Zapraszamy do kontaktu.